Dzień dobry, nazywam się Stanisław Kadyi. Urodziłem się trzynastego stycznia tysiąc dziewięćsetnego roku w Jaśle jako najmłodszy syn Józefa i Marii Kadyi. Moje życie to połączenie pasji do nauki, pracy lekarskiej i fascynacja kulturą oraz historią. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku ukończyłem naukę w Cesarsko-Królewskim Gimnazjum w Jaśle, a następnie odbyłem służbę wojskową. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku rozpocząłem studia na Wydziale Lekarskim Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, gdzie uzyskałem tytuł doktora wszechnauk lekarskich. Specjalizowałem się w okulistyce pod kierunkiem wybitnego profesora Kazimierza Majewskiego. Po zakończeniu pracy w Krakowie wróciłem do rodzinnego Jasła, gdzie od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku wykonywałem zawód lekarza w ubezpieczalniach społecznych w Jaśle i Krośnie. Moją specjalnością była okulistyka, a pacjenci cenili mnie za dokładność i trafność diagnoz. Moje zainteresowania wykraczały jednak daleko poza medycynę. Byłem pasjonatem historii i kolekcjonerem, ale przede wszystkim paleontologiem amatorem. Zawsze wierzyłem, że dziedzictwo kulturowe i naturalne należy pielęgnować i chronić. Z tego powodu z zaangażowaniem działałem na rzecz ochrony zabytków, za co w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku zostałem odznaczony medalem za opiekę nad zabytkami. Życie nauczyło mnie wytrwałości. W czasie drugiej wojny światowej podczas wysiedlenia mieszkańców Jasła zamieszkałem w Gorlicach, a następnie w Krośnie, gdzie kontynuowałem swoją pracę jako okulista. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku wróciłem do Jasła i na nowo zaangażowałem się w życie społeczności. Moje osiągnięcia zawodowe, takie jak odkrycie odcisku żółwia Glarichelys knorri oraz działalność społeczna, zostały docenione licznymi odznaczeniami i wyróżnieniami, w tym tytułem honorowego członka Stowarzyszenia Miłośników Jasła. Przez całe życie byłem związany z moim miastem i jego mieszkańcami. W testamencie przekazałem mój dom oraz kolekcję zbiorów Muzeum Regionalnemu w Jaśle, wierząc, że będą one służyć przyszłym pokoleniom. Zmarłem czwartego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, ale moje dziedzictwo trwa wśród tych, którzy pamiętają o mojej działalności i pasji. Mam nadzieję, że moja historia zainspiruje Państwa do pielęgnowania wiedzy, kultury i wspólnego dobra. Dziękuję za uwagę.